Człowiek, którego życie było nieustanną walką z siłami ciemności. Ojciec Pio z Pietrelciny nie był zwykłym zakonnikiem. Był wojownikiem duchowym, który dzień i noc toczył batalię z mocami piekielnych. Jego broń była prosta, lecz niezwykle potężna. Różaniec. Ten skromny sznur paciorków stał się jego tarczą przeciwko atakom szatana, mieczem przecinającym ciemności i światłem rozpraszającym najgłębsze mroki. Gdy diabeł szalał wokół niego, niszcząc wszystko na swojej drodze, święty kapucyn spokojnie sięgał po różaniec i rozpoczynał modlitwę, która wprawiała piekło w przerażenie. Nie była to zwykła recytacja słów, każde zdrowaś Maryjo wypowiadane przez tego niezwykłego świętego było jak strzała światła, wystrzelona prosto w serce ciemności. Ojciec Pio wiedział coś, czego wielu z nas jeszcze nie odkryło. Różaniec to nie tylko modlitwa, to duchowa broń masowego rażenia przeciwko złu. Przez długie lata swojego życia zakonnego ojciec Pio doświadczał bezpośrednich ataków demonicznych. Szatan nie szczędził mu niczego. Fizyczne pobicia, niszczenie jego rzeczy osobistych, hałasy w nocy, które miały go doprowadzić do szaleństwa. Wszystko po to, aby zmusić go do porzucenia modlitwy i służby Bogu. Lecz ten święty człowiek miał w swoim arsenale coś, czego diabeł nie mógł znieść. Różaniec Najświętszej Maryi Panny. Gdy rozpoczynał modlitwę różańcową, cała atmosfera wokół niego się zmieniała. Piekielne krzyki cichły, a demony uciekały w popłochu. Ojciec Pio modlił się różańcem ponad trzydzieści razy dziennie, co dla zwykłego człowieka wydawałoby się niemożliwe, lecz on wiedział, że każda chwila spędzona z Matką Bożą to czas, który nigdy nie jest stracony. Nazywał różaniec łańcuchem, który krępuje diabła, a każdy paciorek porównywał do ogniwa, które coraz mocniej więzi siły zła. Jeśli czujesz, że ta historia dotyka twojego serca, zostań z nami na dłużej. Kliknij przycisk subskrypcji i dołącz do naszej wspólnoty modlitwy. Napisz w komentarzach, czy ty również doświadczyłeś mocy różańca w swoim życiu, albo po prostu napisz: Matko Boża, módl się za nami. Twoje słowa mogą być błogosławieństwem dla kogoś, kto tego potrzebuje. Prawda o różańcu, którą odkrył ojciec Pio, wykracza daleko poza zwykłe pojmowanie tej modlitwy. Podczas egzorcyzmów, które obserwował, słyszał, jak demony były zmuszane przez moc Bożą do wyznania prawdy o różańcu. Jeden z diabłów krzyczał z wściekłością: gdyby chrześcijanie wiedzieli, jaką moc ma różaniec, byłby to mój koniec. Te słowa ukazują nam rzeczywistość duchową, której często nie dostrzegamy. Różaniec nie jest tylko powtarzaniem formuł modlitewnych. To duchowa podróż przez najważniejsze wydarzenia z życia Jezusa i Maryi. Każda tajemnica różańcowa to jak cios zadawany szatanowi, przypomnienie jego ostatecznej porażki.
Diabeł nie może znieść słuchania o zwiastowaniu, bo przypomina mu to o pokorze Maryi, której on nigdy nie posiądzie. Nie może słuchać o narodzeniu Chrystusa, bo to moment, gdy Bóg stał się człowiekiem, aby go pokonać. Męka pańska to dla niego przypomnienie o tym, jak miłość Boża zwyciężyła śmierć, a zmartwychwstanie to proklamacja jego wiecznej klęski. Ojciec Pio rozumiał, że różaniec to nie tylko modlitwa, to codzienne głoszenie zwycięstwa Boga nad złem. Wielu ludzi pyta się, jak to możliwe, że taki prosty sznur paciorków może mieć tak wielką moc. Odpowiedź tkwi w tym, co dzieje się podczas modlitwy różańcowej. Gdy odmawiamy różaniec z wiarą i skupieniem, nie jesteśmy sami. Przyzywamy Maryję, która przychodzi nie jako symbol, ale jako żywa matka, królowa nieba i ziemi. Ona nie pojawia się sama, towarzyszy jej zastęp aniołów, a jej obecność napełnia nas mocą Ducha Świętego. Ojciec Pio widział to duchowymi oczami i dlatego z taką pewnością mówił o potędze różańca. Gdy Matka Boża staje w naszej obronie, żadna siła piekielna nie może nas pokonać. Diabeł, który jest pełen pychy, nie może znieść pokory Maryi. Ten, który sieje nienawiść, nie może patrzeć na tę, która jest pełna miłości. Szatan, który niesie śmierć, drży przed tą, która dała życie Zbawicielowi świata. Dlatego różaniec jest tak skuteczną bronią, bo każde zdrowaś Maryjo to wezwanie najpotężniejszej wojowniczki, która już raz zmiażdżyła głowę węża i która czyni to nadal za każdym razem, gdy jej dzieci wzywają jej pomocy. Ojciec Pio nie walczył z diabłem krzykiem ani przemocą. Po prostu klękał z różańcem w ręku i wzywał Maryję, a ciemności musiały ustąpić przed jej światłem. Przesłanie ojca Pio dla naszych czasów jest jasne i pilne. Różaniec to broń, której potrzebujemy dziś bardziej niż kiedykolwiek. Żyjemy w epoce, gdy zło przybiera coraz bardziej wyrafinowane formy, gdy ataki na wiarę i rodzinę są coraz bardziej intensywne. Lecz mamy to samo narzędzie, które używał święty z Pietrelciny, różaniec Najświętszej Maryi Panny. Nie musisz być świętym, aby zacząć z niego korzystać. Nie musisz czuć się godny, aby sięgnąć po tę modlitwę. Wystarczy, że z prostotą dziecka powiesz: Matko, pomóż mi, i zaczniesz odmawiać różaniec. Każdy paciorek odmówiony z miłością to zwycięstwo nad złem. Każde zdrowaś Maryjo to krok bliżej do Boga. Ojciec Pio pokazał nam, że nie siłą ani mądrością ludzką zwyciężamy ciemności, ale pokorą i ufnością w Matkę Bożą.
Gdy czujesz się słaby, gdy atakują cię pokusy, gdy wydaje ci się, że jesteś sam, weź różaniec i zacznij się modlić. Maryja czeka na twoje wezwanie, aby stanąć w twojej obronie. Jeśli ten film dotknął twojego serca i odkryłeś w nim coś cennego dla siebie, serdecznie zapraszam cię do naszej rodziny. Subskrybuj nasz kanał i bądź częścią wspólnoty, która razem kroczy drogą wiary. Podziel się z nami w komentarzach swoją historią z różańcem. Opowiedz, czego nauczył cię ten film. Albo po prostu napisz, jak różaniec zmienił twoje życie. Twoje świadectwo może być błogosławieństwem dla innych, a wspólnie możemy budować królestwo modlitwy i miłości, o którym marzył ojciec Pio.